Mamy klaster, a tu mamy jego kod. Udało się, ale się cieszę, bo trochę miałem taki pomysł, no i wyszło. Dobra, <laughs> no to dziękuję bardzo. O samym modelu klastrów, modelu Edena, można obejrzeć wykład, tu w podpisie będzie na pewno jakiś link, a my rozpoczniemy nasz program od pustego kodu w języku C++. Będziemy używać miksu języka C i C++ po to, żeby sobie ułatwić życie. I będzie to najprostsza wersja, w której będziemy pisać to w konsoli. Postaram się to zrobić jak najszybciej, czyli nie będę zwracał uwagi na jakieś super optymalizacje i tak dalej, ale będziemy się starać to zrobić na tyle ładnie, żeby było porządnie i na tyle efektywnie, żeby zadziałało. Dobra, to co, zaczynamy. Nasz klaster będzie się znajdował w tablicy dwuwymiarowej L na L. Będzie to tablica, która będzie miała rozmiar stały, tak, i tam będziemy pracować, czyli będzie to rozmiarem, powiedzmy na początek będzie 25. Cały program będzie się składał, przynajmniej na początku, z następujących elementów. Najpierw będziemy wykonywać krok algorytmu Edena, następnie, no może z dużej litery, żeby było ładnie, następnie będziemy go rysować, ok? No i potem Wam pokażę, w jaki sposób, znaczy i teraz trzeba będzie zaimplementować tę funkcję, no ale żeby krok Edena wykonać, to jeszcze musimy sobie zrobić funkcję inicjalizującą, która zaczyna tak naprawdę ten nasz klaster, wstawia jakiś zarodek, tak? Czyli zarodek, tutaj będzie krok algorytmu, tu jest krok algorytmu, a tutaj jest rysowanie stanu. Dobra, no to co? Zaczynamy od funkcji init, czyli funkcja init to będzie funkcja, która nie pobiera żadnych parametrów i czyści nasz klaster, czyli będzie to tak for int i, czyli czyścimy sobie układ, 0 będzie oznaczało, że nie ma żadnego elementu, tak, czyli nie ma żadnego zarodka, a 1 będzie oznaczało, że zarodek jest i do niego może się coś przykleić. Będziemy używać wersji najprostszej, tu na wykładzie możecie posłuchać o wersjach A, B i C modelu Edena, my będziemy używać wersji A, czyli tu będziemy czyścić. No, wersja A oznacza, że dokładamy nową komórkę w miejscu losowo wybranym na brzegu. Okay. Od I, J. No to w ten sposób czyścimy nasz klaster w pierwszym kroku, a następnie wstawiamy sobie zarodek. Czyli to będzie klaster od L przez 2, L przez 2 jest równe 1. Dobra, no to inicjalizację mamy z głowy, czyli ta funkcja jest załatwiona. Teraz będziemy robić funkcję, która, no powiedzmy, że najpierw narysuje, dobra? No zróbmy sobie funkcję, która rysuje ten stan, po to, żeby potem od razu móc testować nasz algorytm. Czyli to będzie funkcja rysuj. OK.
Funkcja rysuj będzie również przebiegała dwa razy pętlę. No my będziemy rysować w konsoli, więc będziemy używać kodów ANSI. I te kody ANSI, o nich też można posłuchać na innym wykładzie. No my generalnie używamy najprostszych, czyli najpierw sobie wyczyścimy nasz ekran x1b2j. OK, to jest wyczyszczenie konsoli. Następnie przebiegamy w pętli po IJ i ustawiamy się zawsze w pozycji, w której jesteśmy, czyli cout, czyli tak, jeśli klaster, czyli jeśli będzie jakaś komórka klastra, to będziemy ją rysować. Klaster od IJ, to wtedy cout i ustawiamy się x1b i tu jest teraz pozycja y, czyli j, potem średnik, pozycja i. To taki specyficzny sposób na ustawianie się w konsoli. I po ustawieniu się w konsoli wykonamy kolejny krok, czyli ustawimy kolor naszego piksla na kolor bodajże 47 to jest M, to jest kolor biały, a następnie wstawimy pojedynczy piksel. OK? I teraz ja zrobię taką sztuczkę, że J przemnożę razy 2, a tutaj zrobię dwa piksele, żeby wyglądał bardziej kwadratowy ten klaster. Zobaczymy, jak to wygląda. Najwyżej będziemy potem modyfikować. W porządku. Teraz albo wiecie co, nie róbmy tej sztuczki, niech to będzie po prostu J i pojedynczy. Będziemy potem modyfikować, jak już klaster powstanie. Dobra, więc mamy w ten sposób narysowany klaster. Tu jeszcze na koniec wypadałoby zrobić endl, bo przynajmniej pod Linuxem to jest zwykle problem, że trzeba znak końca linii, żeby ten kody ANSI wszystkie się narysowały dobrze. No i to chyba będzie tyle. Tu widać, że endl nie ma, dlatego że ja używam używam przestrzeni standardowej. Dobra, no to co? To mamy rysowanie i nie mamy tylko kroku Edena. Ja zakomentuję i sprawdzimy, czy nasz program działa poprawnie. Czyli w tej chwili faktycznie pojawił się ten pojedynczy piksel, który został narysowany. Problemem jest jednak to, że po zrobieniu tego entera, popatrzcie, tutaj jest komunikat systemowy, który został narysowany również z tłem białym, a to dlatego, że ja nie wyczyściłem formatowania, trzeba to tutaj dopisać. x1b 0m. I to oznacza teraz, że formatowanie jest wyczyszczone i już komunikat będzie poprawny. Widzicie? Dobra, ja jeszcze na koniec ustawiłbym się gdzieś na samym dole, żeby ten komunikat też był oddalony od naszego klastra, czyli tu będzie x1b i ustawiamy się w pozycji powiedzmy L średnik L, duże H i teraz będzie elegancko, czyli my się tak naprawdę ustawimy w pozycji O. Mamy nasz środek klastra, to się oddaliło, teraz już wszystko ładnie. Widać, że możemy trochę rozszerzyć, to 25 niekoniecznie jest maksimum, zróbmy 50. 50 powinno być już w porządku. Dobra, i będziemy mieć bardzo duży, ładny klaster. To teraz wystarczy nam już tylko dopisać najważniejsze, czyli model Edena. Krok Edena. Krok Edena rozpoczniemy od zapisania sobie grupy naszych cząsteczek, które są na brzegu. O co chodzi? Kiedy klaster powstaje, dołączają się kolejne komórki. I teraz te komórki dołączają się zawsze do sąsiadów komórek, które już są pełne, czyli tylko do komórek pustych, które są na powierzchni. No to teraz, żeby to wykonać, to trzeba przejść przez całą tablicę i zapisać sobie do osobnej tablicy komórki, które są aktualnie komórkami brzegowymi, takimi, które są dołączone które są przy brzegu naszego klastra. W praktyce oznacza to, że musimy mieć tablicę dynamiczną. Ja sobie użyję do tego typu wektor, czyli weźmiemy sobie teraz, dołączymy sobie z biblioteki standardowej wektor, dobra, i będziemy używać wektora, w którym będziemy trzymać, uwaga, pozycję i i j naszych komórek, które są na brzegu. No to teraz trzeba dołożyć, no i tu się zaczyna trochę zabawa, dołożymy sobie klasę para, która będzie klasą zawierającą parę liczb, czyli no i ten nasz wektor będzie nazywał się sąsiedzi. Ok? Albo ja inaczej nazwę go brzeg. Dobra. No to co? No to teraz musimy wziąć, założyć, znaczy stworzyć sobie strukturę para. Najlepiej jak to będzie prosta klasa. Ok. To nie jest kurs programowania stricte C++, więc wybaczcie, że będę tą klasę pisał w taki sposób dosyć bardzo użyteczny dla mnie, ale lokalnie taka malutka klasa, ona nie musi mieć tych wszystkich destruktorów, konstruktorów, super i tak dalej. My sobie napiszemy klasę, która posiada dwie składowe, po prostu składową i, składową j, czyli to będą dwie składowe, czyli to będzie para liczb, taki prosty wektor. No i do tej pary liczb oczywiście potrzebujemy konstruktor, czyli to będzie para, będzie pobierał on zawsze i, będzie zawsze pobierał j, czyli musi być zawsze ta para, no i będziemy inicjalizować i od i, tak, użyjemy preambuły konstruktora od j, no i będzie pusty konstruktor. Dobra, no to mamy to, czyli mamy teraz parę możemy sobie taki wektor par trzymać. No i teraz na początku ten wektor jest pusty. Ja sobie jeszcze zrobię tak, o, wyczyszczę go, żeby wiedzieć na pewno, że jest pusty. No i lecimy po wszystkich elementach naszej tablicy, tak, i szukamy tych, które są puste, ale mają niepustego sąsiada, tak? Czyli te, które leżą, jak to jest komórka, która jest pełna, to szukamy takiej, która jest pusta, ale do niej przylega. I to jest tak zwana wersja A, tak? Wersja A naszego modelu Edena. Ja sobie tu napiszę, że to jest Eden A, tak? Tak, żeby było wiadomo. No dobra, no to co? Tu usilnie mi Visual próbuje w ten sposób zrobić, a ja lubię mieć tak pętlę. No to idziemy. Teraz ja nie będę szedł od 0 do L, tylko od 1 do L-1, żeby się pozbyć problemu brzegów. No jeżeli klaster dojdzie do końca, to wtedy po prostu nie będzie on dalej rósł. I teraz, no więc trzeba będzie tu zaraz wprowadzić jakąś taką zmienną, która nam będzie tego pilnować. No to lecimy i jeśli nasza komórka, czyli klaster od IJ jest równy 1, przepraszam, jest równe 0 i teraz jedna z opcji, albo sąsiad na prawo, na lewo, do góry albo na dół jest pełny, to wtedy tą komórkę zapisujemy do sąsiedztwa, czyli jeśli klaster od IJ jest równy 0 i klaster od i plus 1 j lub, czyli to będzie musiało być w nawiasie, czyli jeśli ten nie jest równy 0 lub ten nie jest równy 0 lub ten do góry nie jest równy 0 lub ten na dół nie jest równy 0. To jest sprawdzenie, czy którykolwiek z sąsiadów jest różny od zera. Ten nawias tutaj sprawdza takie zapytanie logiczne. I to wszystko w nawiasie spowoduje, że mamy warunek na to, że, uwaga, jeszcze raz powtórzę, że klaster od IJ jest równy 0 i którykolwiek z klastrów, które, przepraszam, jeszcze raz, klaster od J, czyli komórka IJ jest równa 0 i którakolwiek z jej sąsiadów nie jest równa 0. No to wtedy będziemy chcieli dodać tą parę sąsiedzi, przepraszam, brzeg, kropka, push back i tu dodamy dwie liczby, para od i przecinek j. Ok? Czyli w ten sposób dodajemy sobie parę do naszej struktury takiej dynamicznej, w której będziemy mieć wszystkie, całe sąsiedztwo. No i po wykonaniu tej całej pętli już mamy naszych sąsiadów, więc jak mamy sąsiadów, to wybieramy losowo sąsiada.
z brzegu. Może nie sąsiada, tu niepotrzebnie używam słowa sąsiada, tylko komórkę z brzegu. Dobra. Tutaj Visual mi daje jakiś komunikat. Nadmiarowy kod, lewe i prawe wyrażenia są identyczne. O, faktycznie bardzo ładnie. Tu powinno być i minus 1. Świetnie, bardzo fajnie, że taka porada się tutaj znalazła automatycznie. No muszę powiedzieć, że kompilatory rok w rok stają się coraz ciekawsze. Dobra, wybieramy losowo komórkę z brzegu, czyli wybieramy sobie i tu ja oczywiście napiszę sobie komunikat, może użyć Mersenne-Twister. <laughs> Ale ja oczywiście, o, ja sobie zrobię z takimi gwiazdkami, a ja sobie zrobię najprostszą wersję na potrzeby tego wykładu, czyli wybieram sobie teraz losowo komórkę, tak, rand przez float, rand max. Ok, o Mersenne-Twister i generatorach można posłuchać też na wykładzie, który jest tu w opisie, a my sobie wybieramy losowo, czyli tu jest liczba od 0 do 1. Tą liczbę przemnażamy przez liczbę komórek z brzegu, brzeg size, i bierzemy z tego wartość floor, czyli podłogę, floor i z tego wszystkiego inta. Ok. No i teraz jak mamy coś takiego, to w K będzie jedna z losowo wybranych komórek z brzegu. No i teraz tą komórkę będziemy wypełniać, czyli klaster od, i teraz będziemy mieć katy element z brzegu, czyli brzeg od K, kropka i, ok, i to samo z J, brzeg od K, kropka J jest równe 1, ok. Czyli w ten sposób wypełniliśmy komórkę, która jest brzegowa i przynależy do naszego, i przylega do naszego klastra. Ok, ale to możemy zrobić tylko wtedy, kiedy brzeg size nie jest równy 0, czyli jeśli brzeg size jest różny od 0, to wtedy wybieramy losowo komórkę, czyli to wszystko będzie o, w ten sposób. Dobra, no to mamy to. Mamy kod, który realizuje najprostszą wersję modelu Edena. Mamy wersję A i spróbujemy go teraz uruchomić. Czyli ja sobie teraz wykonam pojedynczy krok modelu Edena. Mamy inicjalizację, wykonujemy krok Edena i potem rysujemy. Ojej, wystąpiły błędy kompilacji. Patrzymy, Eden musi zwracać wartość. Zobaczmy. A, bo ja tu napisałem int. Oczywiście wystarczy void, nie trzeba. Dobra.
Już jest w porządku. No to dobra, mamy to. Wykonał się prawdopodobnie jeden, tak, wykonał się jeden krok, dlatego że ja mam dwie te komórki, a powinna być jedna, zgodnie z naszym algorytmem, czyli teraz tu w pętli będziemy wykonywać ten model Edena. Niech ten klaster sobie rośnie, na razie bez ograniczeń, zobaczymy, co się stanie. Pewnie się wypełni cały ekran. Mamy inicjalizację i rysowanie. Pyk. No i rysuje się klaster. On rysuje się bardzo, bardzo szybko. Widać, że tutaj jest takie migotanie, to dlatego, że nie mamy żadnego mechanizmu podwójnego odświeżania. Ja bym tutaj dodał taki prosty rozkaz sleep, bo powiedzmy 100 milisekund, tak, to są milisekundy, include windows.h. Pod Linuxem byłby to usleep. I w ten sposób, jak sobie odpalimy, to będzie to wyglądało troszeczkę lepiej. No i rośnie nam ten klaster. Klaster wzrasta w taki sposób, że dodają się te elementy do brzegu, dodają się w sposób losowy. No jak będziemy dłużej czekać, to on oczywiście ładnie wzrośnie, no ale to oczekiwanie nie jest fajne. Ja zrobię w ten sposób, że ten nasz klaster będzie rósł po kilka kroków, będzie się tutaj wykonywało, czyli int t jest równe 0, t mniejsze od powiedzmy 10 kroków i dopiero wtedy wizualizacja i w ten sposób ten wzrost będzie dużo szybszy. O, no i teraz mamy wzrastanie klastra w modelu Edena. No i teraz można się tym oczywiście w różny sposób pobawić. Sama ta idea już jest tutaj przeniesiona na kod, czyli klaster działa, mam nadzieję poprawnie. W tej chwili on jest wizualizowany przez takie właśnie kwadraciki, które są tak, czy przez pojedyncze znaki, które mają tutaj rozmiar pojedynczego elementu. Popatrzcie, że klaster powstaje. Troszkę mnie martwi, że jest taki trochę niesymetryczny, to może być związane z tym, no po prostu akurat taki nam się wygenerował. Dobra, to ja to w tym momencie zostawiam to w wersji A. Więc jeśli chodzi o algorytm, to mamy już wszystko. Zrobimy tylko jeszcze coś takiego, że jeśli klaster wzrośnie do brzegu, czyli jeśli którakolwiek z par będzie miała, czy jeśli i i j będzie w tym przypadku przy samym brzegu naszego układu, czyli jeśli i jest równe 0 lub przepraszam, 1, czyli jeżeli chcemy dodać komórkę, która jest przy samym brzegu, j jest równe 1 lub i jest równe l minus 1 lub j jest równe l minus 1, to wtedy, dobra, to wtedy done, czyli zrobione jest równe 1. Done to będzie taka zmienna. Jeśli i jest równe 1 lub j jest równe 1 lub i jest równe l minus 1 lub j jest równe 1, to wtedy done jest równe 1. I to będzie taka zmienna, która będzie oznaczała, że nasz program się zakończył. Czyli tu jest done. Dobra. I tu będziemy wykonywać to tak długo, jak długo done jest równe 0. I to będą kroki modelu Edena, a na koniec sobie narysujemy. I w ten sposób nie będziemy już obserwować, jak rośnie model Edena, tylko będziemy obserwować sam, przepraszam, coś się tu popsuło. Będziemy obserwować tylko stan końcowy. Zobaczmy, co tu się stało. Tu lewy operand musi być wartością, co nie wiem, co tu się stało. Jeśli i jest równe 1 lub j jest równe 1 lub i jest równe l minus 1 lub j jest równe l minus 1. Dobra, dwa razy znaki równa się powinny być. Tak to jest, jak się mówi i próbuję pisać kod. Dobra, no więc mamy, no w tej chwili coś się popsuło, to znaczy nie wiem dlaczego od razu nam się wykonał. Aha, bo my musimy tutaj, dopóki done jest równe, o, tutaj też podwójny znak równa się. Dobra, i teraz będziemy kontynuować pętlę tak długo, aż nam powstanie klaster. No to mamy klaster. Widać, że tu takie dziurki małe powstały. One są efektem tego, że no jak działa ten model, on wybiera oczywiście też te dziury i je wypełnia, ale prawdopodobieństwo ich wybrania jest dużo mniejsze. Teraz lepiej to będzie wyglądało chyba, jak faktycznie przemnożymy sobie tu j razy 2 i dodamy dwie spacje. Sprawdźmy, czy będzie to fajnie wyglądało, jak on zostanie rozciągnięty trochę w poziomie. Myślę, że to może być fajny efekt. No chyba tak, tylko, aha, bo ja nie j, tylko i powinienem oczywiście zrobić razy 2. Przepraszam. Dobra, teraz powinno być lepiej. Popatrzmy. No i mamy klaster. O, i teraz klaster wygląda nieźle. Widać, no ja jeszcze sobie spróbuję tutaj zmniejszyć czcionki. W ten sposób będę mógł wygenerować ten klaster jeszcze większy. Zróbmy sobie czcionkę wielkości 6 albo nawet piątkę.
Dobra, no i teraz mogę sobie ten klaster zrobić naprawdę duży. Ten układ zrobimy powiedzmy 200 na 155, sprawdźmy. Aha, no układ, ale jeszcze wielkość. 291 na 155, dobra, no jest niezły, jeszcze można większy. Właściwości, czyli tu będzie 300, 300 na 100 powiedzmy 85. Dobra, coś takiego. No i teraz możemy sobie wielkość tego układu też zwiększyć. Tam było 180, powiedzmy coś takiego. <clears throat> No i teraz to powinno wyglądać nieźle. Znaczy nieźle w sensie, że będzie naprawdę duży ten klaster. On się teraz liczy, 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 liczy. Zaraz się powinien narysować. Tak przynajmniej liczę na to. No, czekamy, czekamy. Komputer nawet zaczął tutaj mocniej coś szumieć, więc coś się na pewno dzieje. No, za chwilkę powinien się zacząć rysować. Nie wiem, czemu to aż tak długo trwa. No jest, mamy to. I teraz klaster już jest naprawdę spory. To się cały czas rysuje w konsoli, więc naprawdę widać, że potencjał jest dosyć spory, jeśli chodzi o konsolę, bo już ten klaster zaczyna wyglądać jak normalny rysunek. No i czekamy, czekamy, aż cały klaster się zrobi. No wygląda już porządnie, to znaczy te brzegi są nadal poszarpane, jak to w modelu Edena, ale te dziury już tutaj, one nie są aż takie widoczne. No, pełnoprawny klaster modelu Edena jest tutaj zrobiony. Nawet te czcionki już podwójne dają ten efekt, że to jest kwadratowe. No więc proszę Państwa, mamy to, mamy kod, mamy klaster. Zapraszam do własnej zabawy i implementacji, szczególnie różnych innych wersji i wariantów tego modelu, no i do analizy. Dziękuję i zapraszam wszystkich do subskrypcji kanału. Takich rzeczy, mam nadzieję, będzie więcej. No i na sam koniec mam taki pomysł, żeby wygenerować, znaczy przekształcić nasz kod w taką formę, żeby miał formę jak ten klaster. To taka ciekawostka będzie.
Mamy klaster, a tu mamy jego kod. I teraz spróbujemy pokazać taki fajny rysunek, jeden kod obok naszego klastra. On się teraz ładnie generuje. Będziemy widzieć, czyli dokładnie klaster, który został wygenerowany z naszym kodem. Tak, jest tutaj po prawej stronie, a po lewej jest jego kod. 1 do 1 to samo. Mam nadzieję, że się podoba. Coś nietypowego. Ja się teraz tu delikatnie zmniejszę, żeby klaster, o, i będzie ładna miniaturka na film, nie? Czyli model Edena w formie kodu. No dobra, to co? Dziękuję bardzo, to tyle. Zapraszam do subskrypcji kanału. Mam nadzieję, że się film podobał. To taka ciekawostka. Udało się, ale się cieszę, bo trochę miałem taki pomysł, no i wyszło. Dobra, <laughs> no to dziękuję bardzo.